Ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
Radny Sekuła Maciej.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radna Munia Zofia.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Cebula Stanisław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Wiertak Andrzej.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Munia Tomasz. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Radny Buczyński Jacek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radna Celej Alina.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Czelny Mieczysław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Markiewicz Krzysztof.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Szwedo Edward.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Markiewicz Mieczysław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Żurkiewicz Wojciech.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Malik Tadeusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Mam czterdzieści siedem lat, pochodzę z Tarnowa, jestem żonaty od dwudziestu pięciu lat, mam dwóch dorosłych synów, studentów. Wykształcenie wyższe, administracyjne. Zawodowo pracuję jako kierownik zespołu kuratorów rodzinnych i nieletnich. Też od dwudziestu trzech lat, można powiedzieć, jestem, jeśli chodzi o to stanowisko i wykonywaną swoją pracę zawodową. Jeśli chodzi o stronę samorządową, to moja działalność samorządowa mniej więcej rozpoczęła się dwadzieścia lat temu od udziału w Radzie Sołeckiej. Następnie za namową byłej pani wójt, pani Leokadii Miłosz, byłem kandydatem do, na radnego do trzeciej kadencji. Udało się wówczas uzyskać mandat wyborców. Z perspektywy czasu i tamtej kadencji pamiętam, że to był dość, dość burzliwy czas i, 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 i podejmowane decyzje wówczas w związku z, z wielością reform, które były wówczas wdrożone w życie. Przede wszystkim reformą oświaty, jak ktoś pamięta, sesje odbywały się i komisje posiedzenia komisji niezwykle długo, przy udziale też i publiczności, przy aktywnym udziale społeczeństw poszczególnych miejscowości. Wówczas reorganizacja systemu oświaty powodowała właśnie to, że społeczeństwo aktywnie włączało się w proces tworzenia tej, tejże sieci szkół. Wówczas też była reforma i samorządu, stąd też wielość tych spraw i aspektów, które się nałożyły w, w okresie czteroletniej kadencji, trzeciej kadencji, myślę, że były takim bardzo dobrym przetarciem z, właśnie z tej perspektywy, patrząc, mnóstwo doświadczenia wówczas zdobyłem, jeśli chodzi o, o samą radę, sam samorząd, rozstrzyganie spraw, podejmowanie pewnych istotnych, ważnych, wiążących decyzji. Następnie W czwartej kadencji nie udało mi się uzyskać mandatu, choć startowałem. Niemniej jednak swoją aktywność, można powiedzieć, kontynuowałem poprzez fakt udziału w lokalnym klubie. Wtedy tworzyliśmy klub sportowy Nafta Chorkówka. Rok powstania dwa tysiące drugi. Akurat złożyło się to, jak mówię, z okresem czwartej kadencji, kiedy nie byłem radnym. Po zakończeniu czwartej kadencji ponownie starałem się, ubiegałem się o mandat, udało się ten mandat uzyskać i już tutaj, jeśli chodzi o, o, o kolejne kadencje, piątą, szóstą i aktualnie siódmą kadencję, to zaufanie moich wyborców udaje się pozyskiwać co cztery lata. Jestem oczywiście wdzięczny i tutaj, korzystając z okazji, chcę podziękować wszystkim oczywiście moim wyborcom i nie tylko moim, wszystkim, którzy wzięli udział w ostatnich wyborach, ale przede wszystkim tym, którzy oddali na mnie głos. Chciałbym serdecznie podziękować, zapewnić o tym, że ten mandat postaram się rzetelnie i sumiennie wypełnić. Myślę, że z mojej strony to wszystko. Państwo wiecie chyba też, że w ostatnich dwóch kadencjach, bo tutaj kolega Tadziu Malik mówił, że byłem wiceprzewodniczącym Rady. Czy jestem dobrym kandydatem, sami Państwo zdecydujecie. Dziękuję wszystkim.
Radny Andrzej Wierdak. Komisja skrutacyjna stwierdza, że kandydat radny Maciej Sekuła uzyskał minimalną liczbę głosów określu-, określoną w punkcie trzecim i został wybrany na przewodniczącego Rady Gminy Chorkówka. Ponadto komisja stwierdza, że podczas głosowania nie zaszły, y, nie zaszły następujące okoliczności, y, które mogły mieć wpływ na ważność głosowania.
Żadne okoliczności.
Tu nie zaszło nic takiego. Tyle. Komisja podpisała protokół. Panie Maćku, gratuluję.
Dziękuję bardzo. Ja także składam gratulacje wybranemu na przewodniczącego Rady Gminy Chorkówka i życzę owocnej pracy. Odczytam teraz uchwałę w sprawie stwierdzenia wyboru przewodniczącego Rady Gminy Chorkówka. Uchwała numer jeden.
Dziękuję przede wszystkim za oddane głosy, za jednomyślność. Myślę, że każdego przewodniczącego nowo wybranego by to ucieszyło. Jak rozumiem, Rada będzie w przyszłości, myślę, że w większości spraw podejmować jednomyślne, zgodne decyzje. Z tego miejsca też przy tej okazji chciałbym Państwu serdecznie podziękować za oddane głosy, za to, że moja osoba przynajmniej w tym momencie takie zaufanie budzi. Dla mnie jest to ogromne wyróżnienie i satysfakcja. Przy tej okazji też oczywiście, bo nie miałem okazji oficjalnie tego zrobić, tylko nieoficjalnie, myślę, że każdemu bez wyjątku radnemu, czy to radnemu, który już dotychczas pełnił funkcję, czy nowym radnym, życzę przede wszystkim wyboru do Rady Gminy. Myślę, że ci, którzy ponowili swoje mandaty, mają szczególnie, jak mówię tutaj, powody do, do, do dumy i do radości, bo wiadomo, jakie są oczekiwania społeczne, jak to trudny to czasem jest kawałek chleba, jak trudno uzyskać jest zaufanie swoich wyborców i je utrzymać. Stąd też tutaj myślę, że dla wszystkich Państwa, którzy ponowili swoje mandaty, szczególne gratulacje, niemniej również szczególne dla wszystkich nowych radnych, którzy mandat zaufania otrzymali po raz pierwszy. Myślę, że Państwo wypełnicie oczywiście swoje zadania jako radni gminy i radni oczywiście swoich miejscowości. Tu też myślę, że przede wszystkim chciałbym zaznaczyć, zawsze to mówiłem i zaznaczałem, że przede wszystkim Państwo jesteście radnymi gminy Chorkówka i też tak myślę, że jeśli będziemy stanowić tutaj o naszych wspólnych zadaniach, celach, które przed nami stoją, stoją, będą kontynuowane, że będziemy właśnie przede wszystkim patrzyli i podejmowali decyzje przez pryzmat dobra całej gminy, ogółu, nie partykularnie. Nie będzie tutaj żadnych podziałów i myślę, że nie było do tej pory. Ja osobiście bardzo miło wspominam wszystkie swoje kadencje, nawet tą, o której mówiłem, tą trudną trzecią kadencję Rady Gminy, kiedy też było sporo oczywiście konfliktów nawet, bo to tak trzeba nazwać wprost po imieniu. Były kwestie, które mocno różniły niektórych radnych, mocno różniły stanowisko ówczesnych władz. Propozycje nie zawsze spotykały się ze zrozumieniem tak poszczególnych radnych, jak i, jak i w społecznym odczuciu też nie, nie były to decyzje do końca trafione czy właściwe. Ja myślę, że w zbliżającej się kadencji myślę, że takich, takich decyzji bardzo trudnych nie będziemy mieć aż tyle i tak wiele. Nie szykują się nam żadne wielkie reformy. Niemniej jednak, jak Państwo wiecie, oczekiwania w każdym środowisku są duże. Kampania tyle, co się skończyła. Państwo zapewne wiecie, że oczekiwania społeczne są czasem, myślę, że ponad miarę. Niemniej jednak myślę, że musimy sprostać, może nie do końca, ale starać się sprostać tym wymaganiom, wyzwaniom, oczekiwaniom. To jest nasza, to jest nasze zadanie, nasza rola. Myślę, że wspólnie Podołamy przynajmniej w większości tych spraw, które staną przed nami, będziemy w stanie je zrealizować, wypełnić i myślę, że w poczuciu satysfakcji znowu za cztery lata podjąć decyzję, czy my kandydujemy dalej, czy, czy chcemy nadal ubiegać się o mandat zaufania. Mam nadzieję, że takoż właśnie ta kadencja będzie przebiegać, także życzę Państwu i sobie oczywiście dobrej współpracy. Ja oczywiście też jestem otwarty na każdą osobę, na wszystkie osoby, które reprezentują jakiekolwiek instytucje lokalne, stowarzyszeniowe. Myślę, że, że ta współpraca będzie przebiegać w sposób naturalny, dobry, zgodny i przede wszystkim taki, który prowadzi do, do, do uzyskiwania tych celów, które, myślę sobie, wszyscy stawiamy przed sobą jako, jako kandydaci wybrani spośród y, y, lokalnych społeczności. Także dziękuję serdecznie jeszcze raz. I
Urodziłem się w Świerzowej i mieszkam tam od samego początku. Tak jak już tu kolega Maciek powiedział, siedem kadencji, to jest siódma moja kadencja. Startowałem osiem razy, jedne wybory przegrałem jednym głosem, jednym głosem. Także tutaj były przypadki, że koledzy przegrali trzema albo wygrali trzema, także jedne wybory przegrałem jednym głosem. Trzeba było pójść na wybory. Jestem żonaty, dwoje dzieci. Moje pierwsze spotkanie z, z działalnością społeczną to był klub sportowy w Świerzowej strasznie dawno temu, więc nawet nie będę mówił, ile to lat. Również chciałem powiedzieć, że jeżeli zostanę wybrany, postaram się działać na rzecz nie tylko naszej miejscowości, ale całej gminy, tak jak zawsze żeśmy tutaj robili. Oczywiście działam również w Radzie Sołeckiej, w klubie sportowym. Chciałem również, tak jak tutaj przewodniczący, podziękować swoim wyborcom, którzy wybrali mnie w Świerzowej. Również tych, którzy na mnie nie głosowali, chciałem zobowiązać się, że no, mimo że nie wszyscy na mnie głosowali, ale na pewno będę reprezentował wszystkich tutaj w naszej Radzie. Dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w temacie autoprezentacji, cóż, mam pięćdziesiąt trzy lata, jestem żonaty, dwóch synów dorosłych, jeden już mający własną rodzinę, jeden jeszcze studiujący. Na niwie zawodowej związany jestem już od osiemdziesiątego pierwszego, stąd też to jest trzydzieści trzy lata, od trzydziestu trzech lat energetyką podkarpacką. Pracuję w P G E Dystrybucja S A, oddział Rzeszów, obecnie na stanowisku specjalista do spraw utrzymania stacji.
Jestem mieszkańcem Szczepańcowej i jak chodzi o działalność społeczną, to tutaj y, głównie pracuję. Jestem członkiem organizacji y, wiejskich, jak Ochotnicza Straż Pożarna, Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Wsi Szczepańcowa. Jestem też członkiem Rady Sołeckiej.
Znajdziesz
Na bazie tych organizacji, współpracy
a to w jednym protokole?
swoją działalność tutaj prowadzę.
Słuchaj, to też
Mam nadzieję, że jeżeli będzie wasza rola taka, żebym was reprezentował w tej Radzie, to też składam deklarację, że chciałbym reprezentować całą społeczność Chorkówki.
Słuchaj, ja po dwie karty.
Chciałbym tutaj poprzez współpracę dążyć do rozwoju naszej pięknej gminy. Bardzo dziękuję wszystkim swoim wyborcom, wszystkim wyborcom, wszystkim mieszkańcom gminy za wzięcie udziału w wyborach, za obdarzenie mnie też mandatem zaufania w ramach swojego okręgu. Myślę, że to tak na ten czas tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję koledze.
Kolega Buczyński Jacek, koleżanka Celej Alina, kolega Czelny Mieczysław, kolega Żółkiewicz Wojciech i kolega Tadeusz Malik. Dziękuję za oddanie głosu. Teraz
Dziękuję Państwu, dziękuję Pani Przewodnicząca. Teraz komisja skrutacyjna wyjmie karty do głosowania, przeliczy głosy.
Że kandydat radny Mieczysław Konstanty Czelny uzyskał liczbę głosów czternaście, określoną w punkcie trzecim i został wybrany na wiceprzewodniczącego Rady Gminy Chorkówka. Podpisała przewodnicząca i sekretarz. Wobec powyższego Komisja Skrutacyjna stwierdza, że kandydat radny Krzysztof Markiewicz uzyskał liczbę głosów czternaście, określoną w punkcie trzy i został wybrany na wiceprzewodniczącego Rady Gminy Chorkówka. Gratuluję.